Kobieta wchodzi do kuchni. Na stole paruje kawa. W radiu słychać wiadomości. Wszystko wygląda tak samo jak wczoraj. Mężczyzna siedzi przy stole, odwraca się i uśmiecha. Zna ten uśmiech, każdy jego mięsień, każdą zmarszczkę wokół oczu. Ale coś jest nie tak. Uśmiech trwa sekundy za długo. Głos brzmi znajomo, ale ton jest obcy. I wtedy pojawia się ta myśl, która paraliżuje. To nie on. Wygląda jak on, mówi jak on, ale to nie on. Dziecko budzi się w środku nocy. W świetle korytarza stoi matka. Jej twarz jest taka sama jak zawsze, ale spojrzenie nie. Kobieta mówi jego imię, cicho, łagodnie. A ono zaczyna płakać. Nie z przerażenia, tylko z pewności, że ta kobieta nie jest jego matką. Choć wygląda identycznie, choć mówi tak samo, to jest obca kobieta w znajomej skórze. Patrzy na nią i nie poznaje jej strachu. Zna ten dom, ten zapach, nawet drganie starego zegara w salonie. Wszystko jest na swoim miejscu. A mimo to w oczach żony widzi coś obcego. Czuje, że to właśnie on jest obiektem paranoi. Przez to sam zaczyna tracić grunt, bo widzi w oczach bliskiej coś, czego nie rozumie. Czuje tylko, że został właśnie odłączony od własnej tożsamości. Mówi jej imię, ona cofa się o krok. Zaczyna czuć się jak zagrożenie, bo nie wie jeszcze, że to ona choruje. Zespół Capgrasa to zaburzenie, w którym umysł zaczyna kwestionować własne oczy. Człowiek patrzy na twarz, którą zna całe życie i widzi w niej obcego. Nie dlatego, że zapomniał, jak wygląda ukochana osoba, tylko dlatego, że emocjonalne rozpoznanie zostało odłączone od obrazu. W mózgu istnieją dwa tory. Jeden mówi, to twarz matki, drugi czuje, że to matka. W Capgrasie ten drugi tor pęka. Informacja dociera, ale nie budzi żadnych emocji. To tak, jakby ktoś wyjął z pamięci zapach i zostawił sam kształt. Ciało mówi, znam cię, serce odpowiada, kłamiesz. Dlatego pacjent zaczyna wierzyć, że osoba przed nim jest sobowtórem, identycznym, perfekcyjnym, ale pozbawionym duszy. Zastępcą, repliką, intruzem w znajomej skórze.
Lekarze nazywają to zaburzeniem rozpoznawania twarzy na tle psychotycznym, ale dla człowieka, który to przeżywa, to coś znacznie bardziej osobistego. Codzienny horror w najbliższym otoczeniu. No ale po kolei. Z perspektywy medycznej zespół Capgrasa to rzadkie zaburzenie z grupy tak zwanych złudzeń błędnej identyfikacji. W jego centrum leży rozłączenie między rozpoznaniem twarzy a emocjonalną reakcją na nią. Obraz trafia do mózgu przez układ wzrokowy, do płata skroniowego, gdzie rozpoznajemy rysy, proporcje, skojarzenia. Normalnie sygnał ten biegnie dalej, do ciała migdałowatego, centrum emocji. Tam pojawia się ta subtelna iskra, bezpieczny, znany lub kochany. W Capgrasie to połączenie zostaje przerwane. Mózg rozpoznaje twarz poprawnie, ale nie czuje jej. To jak rozpoznawać melodię bez dźwięku albo zapach bez wspomnienia. Niektórzy neurolodzy porównują ten stan do odwróconej prozopagnozji. Tam pacjent nie potrafi rozpoznawać twarzy, ale emocjonalnie reaguje prawidłowo. W Capgrasie jest odwrotnie. Rozpoznanie działa, lecz emocjonalny prąd nie płynie. Ta rozbieżność jest nie do zniesienia dla świadomości. Umysł nie potrafi zaakceptować, że zna kogoś, kogo nie czuje. Więc tworzy sobie narrację. To nie może być on, to sobowtór. To nie szaleństwo w klasycznym sensie. To mózg próbujący znaleźć logiczne wytłumaczenie dla emocjonalnej pustki. Psychotyczny racjonalizm, który zrodził paranoję. Zespół Capgrasa może pojawić się samodzielnie, ale częściej towarzyszy innym zaburzeniom: schizofrenii, demencji, uszkodzeniom płata skroniowego lub czołowego. Czasem pojawia się po urazie mózgu, czasem po silnym epizodzie psychotycznym, a czasami po długiej izolacji.
Pacjent. Mężczyzna, lat czterdzieści dwa. Przyjęty po incydencie w domu, odmówił kontaktu z żoną, twierdząc, że została zastąpiona przez sobowtóra. W chwili badania, przytomny, spokojny, w pełnym kontakcie logicznym. Opowiada rzeczowo. Nie wykazuje dezorientacji co do miejsca ani czasu, jedynie w odniesieniu do osób najbliższych. Utrzymuje, że kobieta, która przyniosła mu ubrania, wygląda jak jego żona, ale nią nie jest. Pytany, czym się różni, odpowiada, nie czuć jej. Opisuje podobne wrażenia w stosunku do córki. Twierdzi, że zachowuje się jak dziecko, które widział, ale ma inne oczy. Nie stwierdzono omamów słuchowych ani wzrokowych. Ton głosu spokojny. Uczucie lęku wysokie. Wgląd w chorobę brak. Wrażenie ogólne. Pacjent racjonalny, lecz jego rzeczywistość emocjonalna odłączona od poznawczej. Zespół Capgrasa potwierdzony.
Jak żyć, gdy twarze, które znasz, przestają znaczyć to, co znaczyły? Gdy ciało reaguje lękiem na dotyk, który kiedyś był domem. Dla lekarzy to przypadek. Dla pacjenta koniec rzeczywistości, w której można kochać bez sprawdzania, kto stoi naprzeciw. Wyobraź sobie, że budzisz się obok kogoś, kogo znasz od lat. Twarz ta sama, głos ten sam, nawet pieprzyk przy ustach w tym samym miejscu. Ale w środku coś nie klika. Nie czujesz ciepła, które zawsze było. Nie ma zapachu skóry, znajomego rytmu oddechu, wspólnej historii pod palcami. Jest tylko chłód, nie fizyczny, ale taki, który odcina cię od wszystkiego, co było prawdziwe. Patrzysz na tę osobę i wiesz, że ona wie, że coś jest nie tak. Próbujesz się uśmiechnąć, by ukryć ten strach, ale mięśnie nie słuchają, bo to przecież nie jest już twój partner. To ktoś, kto wygląda jak on, kto udaje jego gesty i ton głosu, ale w środku jest pusty, martwy, jakby w nim czegoś zabrakło. I wtedy przychodzi myśl, która tnie cię od środka. Gdzie on się podział? Czy został zabrany, uprowadzony? Czy ten, kto stoi przed tobą, zrobił mu coś? Miłość zmienia się w podejrzenie, troska w czujność. Chcesz dotknąć, ale boisz się, że dotkniesz kogoś obcego. Każdy uśmiech wydaje się kpiną, każdy gest próbą oszustwa. I w tej chwili zostajesz sam. Nie dlatego, że ktoś cię opuścił, tylko dlatego, że świat przestał mówić językiem, który rozumiesz. Bo co jeśli to nie jest tylko jedna osoba? Co jeśli wszyscy zostali podmienieni? I ta samotność to właśnie największy dramat tego zaburzenia. Bo tu nie tracisz ludzi przez śmierć, wyjazd czy zdradę. Tracisz ich w ich obecności. Patrzysz na żonę, na dziecko, na przyjaciela. I każdy z nich wydaje się aktorem, który odgrywa rolę kogoś, kogo kochałeś. Głosy są znajome, gesty powtarzają codzienność, ale to tylko teatr z pustymi kulisami. Ludzie, którzy do tej pory cię wspierali, nagle stają się obcy. Nie dlatego, że się zmienili, tylko dlatego, że twój umysł odciął emocjonalne połączenie, jakby ktoś przeciął kabel między sercem a światem. W schizofrenii paranoidalnej boisz się spisku, manipulacji i zdrady. Ale w Capgrasie opłakujesz kogoś, kto wciąż stoi przed tobą. Rozpacz jest realna, żałoba prawdziwa.
Codzienność zmienia się w żałobę bez końca, bo nie można pożegnać się z kimś, kto wciąż oddycha obok. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że nikt ci nie uwierzy. Dla świata jesteś chory. Dla siebie jedyny trzeźwy w rzeczywistości pełnej sobowtórów. Czy zespół Capgrasa jest wyleczalny? Nie zawsze w pełni. To raczej zaburzenie, które można ustabilizować, nie całkowicie zmazać. U niektórych epizody znikają po kilku tygodniach leczenia i już nie wracają. U innych powracają falami, szczególnie wtedy, gdy choroba podstawowa, czyli schizofrenia, demencja, zaburzenia afektywne, znów dają o sobie znać. Capgras sam w sobie nie jest chorobą, lecz symptomem rozłączenia. Kiedy to połączenie między rozumem a emocją się odtworzy, świat wraca na miejsce. Ale granica raz pęknięta zawsze pozostaje trochę cieńsza. Co do czasu trwania epizodów, może być bardzo różnie, od kilku dni do kilku miesięcy. Czasem są to krótkie zanurzenia, po których pacjent odzyskuje jasność i sam się dziwi, że mógł wierzyć w sobowtóra. W cięższych przypadkach objawy utrzymują się długo, przerywane chwilami spokoju, które tylko pogłębiają dezorientację. Nawroty pojawiają się zwykle w momentach stresu, izolacji lub przeciążenia emocjonalnego. U niektórych wystarczą drobiazgi. Zmiana zapachu, nowy ton głosu partnera, nieznane oświetlenie w mieszkaniu. Mózg, który raz zgubił emocjonalne rozpoznanie, potrafi pomylić bodziec z zagrożeniem i znów odpalić ten sam schemat, czyli to nie on, to ktoś inny. Leczenie farmakologiczne. W zależności od przyczyny stosuje się leki przeciwpsychotyczne, które stabilizują dopaminę i łagodzą urojenia, benzodiazepiny w stanach silnego lęku i napięcia, leki przeciwdepresyjne, gdy Capgras towarzyszy depresji lub lękom pourazowym. W wyjątkowych przypadkach terapia elektrowstrząsowa, gdy inne metody zawodzą. Czy terapia pomaga? Tak, ale nie od razu. W początkowej fazie rozmowa niewiele daje. Pacjent naprawdę wierzy w swoją wersję rzeczywistości. Terapia zaczyna działać dopiero wtedy, gdy farmakologia przywróci minimum kontaktu emocjonalnego. Potem można uczyć się zaufania, stopniowo wprowadzać bliskich do procesu. Nie chodzi o przekonywanie, że to urojenie, tylko o nauczenie się reagować mimo lęku. Często największy sukces to moment, w którym pacjent mówi: wiem, że to brzmi jak złudzenie, ale nadal się tak czuję. To znak, że zaczyna widzieć granicę między światem a symptomem.
Czy Capgras może mieć podłoże traumatologiczne? Czasami, bardzo rzadko. Capgras zwykle wyrasta z zaburzeń neurologicznych lub psychotycznych. Niekiedy pojawia się po silnej traumie emocjonalnej, zwłaszcza u osób, które doświadczyły utraty, przemocy lub długotrwałego lęku. Trauma może rozluźnić więź między wspomnieniem a emocją. I kiedy emocja nie wraca, mózg szuka sensu. To nie jest ta osoba, to ktoś, kto tylko wygląda tak samo. Wtedy Capgras staje się nie tylko objawem, ale sposobem przeżycia żałoby, która nigdy się nie wydarzyła naprawdę. Także zespół Capgrasa to nie tylko choroba. To przypomnienie, że nasza rzeczywistość istnieje tak długo, jak długo wierzymy swoim emocjom. Gdy uczucie się odłączy, świat wciąż wygląda tak samo, ale staje się pustą scenografią. I może właśnie dlatego miłość jest tak potężna, bo jest najbardziej kruchą formą pewności, jaką mamy. Bo człowiek nie traci świata nagle, traci go po kawałku, najpierw w spojrzeniu, potem w dotyku, aż w końcu zostaje sam wśród znajomych twarzy. I na koniec trochę prywaty. Jeśli lubicie słuchać mojego głosu, tego jak gadam, to serdecznie chciałem was zaprosić na kanał Częstotliwość Nocy. I nie uprzedzam pytania, to nie jest mój drugi kanał, to jest projekt, powiedzmy, mojego internetowego znajomego, w którym jedynie udzielam swojego głosu. Wcielam się tam w rolę speakera radiowego, który relacjonuje rzeczywistość podczas różnych scenariuszy apokaliptycznych. W momencie, w którym ja wrzucam ten film, to tam na tym drugim kanale powinny pojawić się dwa lub trzy odcinki. Więc serdecznie zapraszam ludzi, którzy mnie słuchają, którzy lubią mnie słuchać. To właśnie taka prośba do was, żeby tam wpaść, zostawić łapkę w górę, może jakiś komentarz rozruchowy, żeby tylko kanał jakby zahaczył o algorytm, żeby mógł sam się rozkręcać. I tutaj może wrzucę wam krótką próbkę nagrania, żebyście wiedzieli, o co tam dokładnie chodzi, z czym to się je.
W ciemności i gorącu ludzie zaczęli panikować. W blokach z wielkiej płyty, gdzie okna od dawna nie otwierają się do końca, pękały szyby. Nie od kamieni, ale od różnicy temperatur, od żaru wciśniętego w szkło, jak obłęd w ludzką skórę. W parterowych sklepikach z plastikowymi markizami tworzywo zaczęło się wyginać, topnieć i ściekać po framugach drzwi.
No i to tyle z mojej strony. Do usłyszenia i dzięki.